Dzień dobry, dzień dobry, witam. Dzisiaj nieco taki inny odcinek, raczej taki informacyjny, żebyście też wiedzieli, mm, o co chodzi. Generalnie jeśli chodzi o taką funkcję, którą dla Was wprowadziłem, to są oczywiście płatności ratalne właśnie za niektóre e-booki. Podpisałem, można powiedzieć, tutaj umowę z taką firmą TubaPay, która się zajmuje właśnie mm, finalizowaniem, no wykładaniem pieniędzy na różnego rodzaju tam rzeczy, usługi, zakupy i tak dalej. Są to zwyczajne raty zero procent, z których można sobie oczywiście skorzystać. Na stronie super sprzedawca kropka com wystarczy, że sobie wejdziecie. Nie, nie wszystkie, to od razu mówię, bo niektóre e-booki są za tanie, oni mają też niektóre swoje jakby takie progi, do których można na przykład rozkładać na raty, że kwota jest za niska i wtedy na przykład nie można, więc nie wszystko się da. Natomiast kilka takich e-booków, którymi też jesteście najczęściej zainteresowani, udało się ogarnąć. I to jest oczywiście fajna sprawa, bo dla niektórych może to będzie super rozwiązanie. Jeśli chodzi o te e-booki, to to jest oczywiście pakiet Akademia plus skrypty, to jest jeden pakiet. Drugi pakiet to, to jest ak-, to jest zestaw pięciu e-booków, czyli właśnie Akademia, skrypty, hasztagi, multikonta i jak robić skuteczne zdjęcia. No i trzeci pakiet to jest, to, to nie jest pakiet, tylko jest e-book po prostu firmowy, on jest sam w sobie drogi, drogi, no tam kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, więc rozumiem, że ktoś może na przykład na początku nie chcieć wydawać jednorazowo trzystu pięćdziesięciu złotych i w tym momencie nie ma takiej konieczności, co jest oczywiście fajne, bo to jest rata zero procent, więc nie ma tutaj żadnych dodatkowych opłat z tego tytułu, a po prostu można sobie to wygodnie rozłożyć, żeby tego budżetu nie nadszarpnąć. Jak się tutaj można dostać? No na Instagramie można tą ofertę oczywiście znaleźć, jest również na stronie. Na stronie, jeśli chodzi o stronę, no to tutaj macie na samej górze, górze po prostu przycisk raty zero procent. On jest umieszczony tylko i wyłącznie na stronach, gdzie, e, na trzech stronach, na hashtagach, na Akademii i na e-booku firmowym. No i tutaj macie właśnie trzy takie zestawy, możecie sobie wybrać. Jeśli chodzi o te zestawy ratalne, wychodzi to w taki sposób. Moim zdaniem jest to fajnie, bo te dwa e-booki, one są i tutaj, i w tym pakiecie. Tutaj jest jeszcze ten pakiet dodatkowych narzędzi typu właśnie zdjęcia i, i hasztagi chociażby. Natomiast no, o co chodzi? Generalnie rozkładając sobie to na trzy raty płacicie no, sto dwadzieścia albo sto sześćdziesiąt złotych, więc to nie są jakieś kolosalne pieniądze. A jednocześnie macie dostęp już do wszystkich pięciu czy tam załóżmy dwóch e-booków, które realnie przyniosą Wam zwrot tak naprawdę w przeciągu tygodnia nawet, tak? Bo to nie jest zaskoczenie, że ktoś na przykład kupi skrypty i jemu się przez trzy miesiące to nie zwraca. No raczej u mnie to tak nie działa. U mnie działa to w ten sposób, że jak ktoś już kupuje skrypty, ktoś kupuje akademię, to zazwyczaj te wyniki się pojawiają dosyć szybko. Ta sprzedaż na pewno wzrasta.
Jak ktoś na przykład ma mniej produktów, to też, yy, też mu wzrasta, natomiast no wiadomo, to jest proporcjonalnie wolniej. Natomiast no, sama ta opcja ratalna jest na pewno spoko, bo nie obciąża właśnie tak budżetu, a można sobie już mieć dostęp do tych wszystkich e-booków i sobie po prostu działać. Tym bardziej, że no, to są właśnie e-booki, które pomogą Wam sprzedawać więcej, więc wam, wam to się zwróci w niecały miesiąc, tak? Potem sobie już te raty będziecie płacić, a i tak będziecie mieli już więcej kasy, szczególnie, że teraz idzie chociażby super okres i tak dalej, więc no tak naprawdę nie widzę powodu, żeby tego nie kupować, tak? Szczególnie, że i tak się na tym Vinted sprzedaje, i tak sprzedajecie i chcecie zarabiać więcej niż sto złotych miesięcznie, tak? Chcecie zarabiać po tysiąc złotych miesięcznie, więc dziesięć razy więcej, dwadzieścia razy więcej. No i ta wiedza jest po prostu do tego niezbędna. Jeśli chodzi o proces, jak to wygląda, no to oczywiście trzeba sobie wybrać jakąś opcję, weźmy sobie Vinted Pro, wyświetla się stronka partnera właśnie TubaPay, gdzie możecie wybrać sobie harmonogram płatności. Niestety nie da się na większą ilość rat, no i w sumie nie byłoby też takiej potrzeby, jest to standardowa taka stawka, na, na, rozłożone to na trzy mniejsze raty. No i co, trzeba sobie po prostu kliknąć przelicz to. Na, na następnym kroku tutaj macie jeszcze podsumowanie, oczywiście możecie sobie policzyć, że to są raty zero procent i tak dalej. Uzupełniacie dane, po czym TubaPay przeprowadza taką krótką weryfikację. No ja pracowałem w banku dwa lata, wiem mniej więcej jak to wygląda. Z reguły takie odczytywanie baz to jest po prostu sekunda, tak? To się robi wręcz samo. Może tu podczas potrwać to maks pewnie parę godzin jak już. Natomiast no jak, nie wiem, no to jest po prostu taka wyliczana zdolność powiedzmy kredytowa. Natomiast no wiecie, ja udzielałem kredytów, które miały trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sto tysięcy złotych, a tutaj jest pięćset złotych, więc no tutaj tak naprawdę nie ma o czym mówić i te wnioski praktycznie kończą się stuprocentowym przejściem. No i dalej trzeba już tylko zaakceptować umowę, nie wiem jak tam, czy braliście kiedyś kredyty, czy nie. Ja sobie kiedyś, <laughs> jak ja czasem biorę, nie ukrywam, że jak potrzebuję właśnie gdzieś tam sobie wyrównać niektóre płatności czy coś, potem to od razu oddaję w miesiąc i tak dalej. Generalnie narzędzia kredytowe są mądre, jeśli się z nich mądrze korzysta. Niektóre są mądre, niektóre są bardzo niebezpieczne. Jak chcecie, to też Wam nagram na ten odcinek, na ten temat odcinek. Natomiast no po prostu trzeba taką umowę jakby podpisać i tyle. No wiadomo, że ta umowa też zabezpiecza firmę, jakby na przykład, nie wiem, ktoś taki wniosek wypełnił i potem nie chciał tej firmie płacić, no to wiadomo, że oni muszą sobie jakoś z takimi ludźmi poradzić, więc mają jakieś procedury na to i tak dalej. <laughs> Natomiast no znowu, no rozmawiamy tutaj o kwocie trzysta pięćset złotych, więc nie jest to oczywiście jakieś nie wiadomo jakie pieniądze.
Jeśli dla kogoś będzie to oczywiście wygodne, to można sobie w taki sposób zakupu dokonać. Potem chyba przychodzi S M S z informacją o, o akceptacji, akceptujecie i macie zakup sfinalizowany, czyli ja dostaję informację, że wy złożyliście taki wniosek tylko, no i wtedy wysyłam wam e-booki, trzy e-booki, pięć e-booków, czy ten e-book firmowy i tyle. Z tego, co tutaj się orientowałem, to pierwsza jakby ta rata jest płacona z góry, czyli w momencie, kiedy się decydujecie, tak? Czyli załóżmy, że dzisiaj jest pierwszy styczeń, no to pierwsza rata pobiera się pierwszego stycznia, a druga rata pobiera się drugiego stycznia i, przepraszam, pierwszego lutego i pierwszego marca pobiera się trzecia. Trzy e-booki macie, znaczy trzy raty macie zapłacone, e-booki sobie dostajecie pierwszego stycznia, czyli zobaczcie, ostatnią ratę płacicie praktycznie dwa miesiące później, a z e-booków możecie już korzystać przez ten czas i jestem pewny, że Wam się to zwróci. Nagrywam tą opcję, bo chcę, żebyście po prostu wiedzieli, jak to działa. Nie wszyscy nie wiedzą, jak to, nie, nie wszyscy mogą wiedzieć, jak to działa. Ja pracowałem w mBanku, wiem, wie, więc wiem, że wie, wiele osób nie ogarnia tych tematów kredytowych i tak dalej. Natomiast no, jest to po prostu udogodnienie dla mnie, to może nie, co dla Was po prostu, no bo ja to bym wolał, żeby mi ktoś zapłacił w, go-, w gotówce nawet, czy tam jednorazowym przelewem tyle i tyle i miałbym z głowy, tak? Ale rozumiem, że nie każdy może ma i tyle. No, st-, zrobiłem tak, żebyście mieli ten temat ogarnięty. Jeśli komuś to pasuje, może sobie po prostu mm, pobrać. Tutaj oczywiście się klika tą odpowiednią opcję, którą chcecie wybrać. E, tutaj macie jeszcze instrukcję, to o tym Wam mówiłem przez chwi-, e, przed chwilą i tak dalej, więc generalnie no wszystko jest, e, spoko. I macie na przykład, to jest Vinted Pro, czyli zestaw tych wszystkich e, e-booków, e, ewentualnie te dwa jako zestaw, bądź też zwykły firmowy tutaj. Jak będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, możecie pisać w komentarzu, możecie się do mnie odezwać na Instagramie, no ale myślę, że temat jest dosyć prosty. Jeśli ktoś, nie wiem, rozważa zwiększenie swojej sprzedaży przed najlepszym okresem, jaki nadchodzi, no to polecam się zdecydować właśnie na ten pakiet Vinted Pro albo na ten pakiet Akademia plus Skrypty, ze względu na to, że wielokrotnie Wam się to zwróci. Ja w tym momencie będę też, że tak powiem, sprzedawał z Wami na mentoringu, więc tutaj jest naprawdę to dopięte, teraz będzie, taki będzie gorący okres, że te pieniądze się Wam zwrócą z wielokrotnością. No i to też jest dobre dla osób, które, nie wiem, może mają, chociaż w sumie nie wiem, jak to działa dla osób, które nie mają osiemnastu lat, ale no to najwyżej naj, możecie, nie wiem, poprosić mamę, tatę albo napiszcie do mnie, jakoś to ogarniemy. Dobra, dziękuję Wam bardzo za wysłanie tego odcinka. Jeśli to jest opcja dla Ciebie, to sobie skorzystaj. Jeśli nie, no to oczywiście dziękuję za wysłanie. Jeśli tutaj dotrwałeś, miłego dnia, powodzenia w sprzedaży. Cześć!